Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcineczku. Dzisiaj pojeździmy sobie z Kasperkiem. No i jak słyszycie, no to ja jestem trochę chory. Ktoś mnie tam pobiera. <clears throat> No także, no co, no dzisiaj pojedziemy krócej, bo jak ja już też mówiłem w poprzednim filmie, czy jeszcze w poprzednim, że w środę filmy będą krótsze, a w soboty dłuższe. I ogółem nie wiem, czy na działkę do mnie pojedziemy, bo chciałem dzisiaj jechać, a nie wiem, czy pojedziemy, bo jest mokro. No ale dobra, zobaczymy później jeszcze. No i co? My widzimy się pod barem. Dobra, widzę, jesteśmy pod barem, jak widzicie. No i rozgrzejemy się jakoś, tak szybko. Tylko czekajcie, sobie te sznurki od bluzy włożę do bluzy, do środka. <laughs> Dobra, Kasperek sobie skład czyta. <clears throat> No i ogółem to też od tamtego filmu na działce nie byłem, bo cały czas padało, jak zwykle. No i dzisiaj już ch- chciałem serio pojechać, ale znowu padało przed chwilą. No i nie wiem w końcu, czy dzisiaj pojedziemy, czy nie, jak już mówiłem. I teraz robimy sobie takie... Ło, miało być takie szurnięcie, ale nie wyszło za bardzo. Ale robimy sobie fake bara już chyba od razu. No, git. Jeszcze raz robimy. No i nie wiem, zaraz jakieś barspinki pokręcimy. I pójdziemy pewnie za Biedronkę. I zobaczymy, gdzie dalej pojedziemy. Wow, nie. Co jest? Jeszcze raz. O, to było upośledzone. No ale być było. Dobra, jeszcze raz szybko fake bara robimy, bo strasznie krzywo wcześniej było. O, no i git. No i kręcimy jakieś barspinki teraz. No i po barspinkach nie wiem, gdzie pojedziemy. Gdzie chcesz jechać?
Ja...
No.
Ja najpierw muszę dopić.
No to pipi. Dobra, więc najpierw dwa bary. Tak szybko. O. <laughs> No i teraz te barspinki takie.
Git. No i teraz możemy bara do pobara spróbować. Co? Więc spróbujemy. Nie. Jeszcze raz, bo ja ostatnio... Eee, krę... Bo wcześniej ogółem rzucałem to bara do pobara, robiłem jakoś tak i tak. A te ostatnio nauczyłem się trochę kręcić. No i... <laughs> i spróbuję sobie je zakręcić. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No i git. Fajnie wyszło. Co? Co ty śpiewasz? <laughs> No i nie wiem, no jeszcze zrobimy sobie takiego fejka. No i zaraz jeden osiem gdzieś tu zrobimy. I będziemy pewnie tam na hopy jechać za Biedronkę. I zobaczymy, co dalej. Ale upośledzone, dobra. Robimy jeden osiem. No i dzisiaj widzę, ogółem też będą takie luźne jazdki. Bo nie wiem, czy na początku mówiłem, no ale prawie jak zawsze, no ale dzisiaj takie spokojne. No i chyba te jeden osiem kręcimy już. O! Zobaczymy, jak to wyjdzie. Oj, oj. Jeszcze raz, tylko teraz mm, szybciej będę jechał. Oj. Dobra, no. Jak na rozgrzewkę to może być. No i dobra, no i będziemy widzieć już pewnie pod... Znaczy pod, no. Tam za Biedronkę, na tych hopkach. Dobra, ogółem to dojeżdżamy już na te hopki. No i pojeździmy sobie, coś porobimy. I później jak... <laughs> I później jak pojedziemy tam pod koniec, pod koniec filmu pojedziemy tam na działkę. W sensie nie wiem, czy pod koniec, no pojedziemy na działkę tam jeszcze, tak później trochę. No i zobaczymy, jaki warun jest. Może przeschnie trochę, bo słońce wyszło, chociaż nie jest za ciepło. No ale może przeschnie chociaż trochę. No jak trochę przeschnie, to sobie coś polatamy. No jak nie, no to polatamy sobie w niedzie- w sobotę na działce. No i co, no. Widzimy się, jak już będziemy latać to. No ogółem jak widzicie tutaj, tu, <laughs> tutaj też nie ma jakiegoś najlepszego warunu. No bo jest mokro. No ale no co, no. Skaczemy sobie testowo. Zobaczymy, jak noszą te hopy. No i lecimy, no.
O. Trochę dziwnie w bluzie. No ale fajnie jest cieplutko przynajmniej. Bo bez bluzy to by było zimno. <laughs> O, ale muldy.
Ja nie wiem, czemu oni tak śmiecą tymi puszkami? No nie wiem, zobacz, ile tych puszek jest tutaj. Ja nie wiem, no co to jest, weź.
Mm, trzeba to pozbierać. No ale tu jest worek, to trzeba wziąć i pozbierać zaraz. No ale dobra, widzę, lecimy tu. Lecimy i robimy X-upa z dwójki. Dziwnie, bo ogółem to u mnie na hopach jak latam, no mówił, na każdym filmie to mówię prawie jak tu jestem,
Dobra, widzowie, daj ten, daj ten rower, żeby nie było nic nie, że nic nie robię, to ci prowadzę rower.
to... Aha, <laughs> no to dzięki. No to mało czasu tu jest strasznie, no ale no, mówiłem, to na każdym filmie prawie tu mówię jak tu jestem. No dobra, lecimy tam i nie wiem, teraz zrobię sobie tire tapa. O! Yy, poprawiam to, poprawiam to szybko, sobie zjadę z lądowania tego. No i poprawiam to, bo... No, krzywo, strasznie. <laughs> Jeszcze raz. Dobra, jak na to... Jak na to, że tak tutaj to zrobiłem, że trochę przytrzymałem, to jest spoko. No i co, no jeszcze zrobimy sobie takie jeden osiem tu, na wybiciu. Tylko upośledzone. O. No i nie wiem, no lecimy. I z to lądowania teraz będę się rozpędzał, bo nie chce mi się aż tam wchodził. Wchodzić znaczy. I no teraz robimy tobogana.
Nielegalne to by właśnie robię.
Jak to?
No bo... Skaczę.
A. Taki malutki toboganik. W ogóle no, no, ja nie, ja już chyba nie jeżdżę po tej bandzie, bo tam jakieś szkło wystaje, zauważyłem. No i nie, teraz lecimy. No i ja spróbuję złapać sobie siadełko. I puścić ręce. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I w ogóle Krzychu przyjedzie. Dobra, na razie lecimy i sobie siadełko złapię. I jest Krzychu. O.
Ej, ale Brianka nie wyzywaj.
<laughs> No ja jakoś to siodełko złapałem. No i teraz lecimy. I nie wiem, złapię to siodełko i spróbuję puścić trochę te ręce.
A znasz jakichś piłkarzy? Tak.
Ojeju, ej, ale nie da się tu trochę robić rzeczy, bo jest tragedia. No te wybicia są takie tragiczne, że nie wiem, jeszcze raz spróbuję, jak teraz mi nie wyjdzie, to trudno już. Wykuruję się trochę i na działkę pójdę w sobotę. Nagram film przy okazji. Coś tam puściłem, ale jeszcze raz lecę. Spróbuję jeszcze raz bardziej puścić. No, złapałem siodełko i puściłem jakoś tak. No nie wiem, jeszcze raz próbuję, no i co? Będziemy jechać na Lelis już, nie wiem, zobaczymy. Może na działkę do mnie zajedziemy. Zobaczymy, jaki warun będzie, nie? Nie, szczerze to wcześniej było lepiej. No ale... O. No ale u mnie na działkę jak pojadę, to tam u mnie na treningówce jest o wiele więcej czasu, jak tam się wczuję, że lecę. Łapię i tak puszczam i tam się tak nauczę, bo ostatnio się odważyłem też trochę. No i jak w to sobota, bo jutro pojadę, jak będzie warun, i tam popuszczę sobie, to może się poduczę trochę. No a my już pewnie widzimy się na Lelisie gdzieś.
Nie ten moment.
O, ale fajnie. No dobra, no to będziemy pewnie pod Starogminą się widzieć, tam porobimy jakieś jeden osiem i zobaczymy. O, to jest upośledzone. O. Dobra, jesteśmy pod Starogminą i sobie pojeździmy tu trochę. No i od razu robię jeden osiem. Eee. Trochę upośledzenie wyszło, ale dobra. No i nie wiem, no. Robimy jeden osiem w klipkach. No i nie wiem, zaraz porobimy jeszcze coś sobie. O. Dobra, jeszcze porobimy sobie parę razy. No i nie wiem. I bary z bunny hopa porobimy. I teraz bar spin. I jeden osiem.
Jeszcze jedno z flatu zaraz zrobimy. I bary z bunny hopa porobimy. No i git. No i teraz jakieś bar spinki z bunny hopa porobimy. Ah, tylko jeszcze takie coś. No i robimy bary z bunny hopa. Ale to było upośledzone. Jeszcze raz. Ale upośledzenie, jeszcze raz. Kurczę, prawie. Jeszcze raz, tak szybko. I jedziemy na skwerek się przejechać. No i nie wiem, po skwerku podjedziemy do mnie na hopy i zobaczymy, jaki jest warun. Może coś skoczymy. No i zobaczymy. Więc kręcimy. No git, wyszedł. jeden osiem jeszcze. Cyk. Tak i paj, combo. O. Nie, nie, żartowałem. Dobra, więc widzimy, widzimy się tam gdzieś przy skwerku. Nie no, fajnie to jeden osiem wychodzi. No dobra, już widzimy się tam gdzieś przy skwerku. Dobra, jednak na hopy przyjechaliśmy i patrzymy warun. No nic nie wyschło. Tu jest tak samo jak było.
E, a co wy tu robicie?
O.
Bagno.
Tam jest, no ten stolik chyba skoczymy. Już widzę, skaczemy ten stolik. Aha. O.
Jaki to był transfer?
Był transfer.
A ty nie zrobiłeś transfera.
No bo ja nie umiem.
Jestem bardzo zły na ciebie.
Nie umiem te transfery. W ogóle też tu padało i te lądowanie tak trochę. Muszę zagrabić je jutro, jak przyjdę. Bo pozmywało je trochę w tą stronę. No ale zagrałem ten git. No nie wiem, no widzowie, no. Skoczę to gapika. I co, no nie wiem. W sobotę na pewno będzie film z działki. Tam na, na chwilę pojedziemy na Leris jakieś jeden osiem, takie szyf. A, to jest, ej, to jest twój bieżnik?
Co?
Tak, to jest twój. No, no to szybko jakieś tam jeden osiem, bary, coś tam teges. I e, przyjedziemy od razu na działkę. Nawet jak sam będę, to sam przyjadę i Porobię sobie, poskaczę treningóweczkę, jakieś jeden osiem, coś tam teges. No i tyle, no. No i co widzowie, no ja dziękuję wam za oglądanie. Skaczę to gapika i kończymy. Też ja się trochę wykuruję do tej soboty i mam nadzieję, że już wyzdrowieję i że będzie git. No ale przepraszam, że taki film, ale no... W środy takie filmy niestety będą, a w soboty dłuższe będą filmy. Także lecimy tego gapika. O! O! Ale kask wgięło. No to co widzowie, widzimy się w sobotę. I w sobotę będzie już dłuższy film, jak już mówiłem. Cześć.